Witam w kolejnym wydaniu Gotuj z Bożenką. Dzisiaj będę piekła tartę owocową. Byłam na ogródku i zebrałam takie piękne czerwone porzeczki. Także dzisiaj będzie tarta z czerwonych porzeczek. I tak, co potrzebujemy? Mąka, cukier, masełko. Ja dodaję do spodu ciasta dwa żółtka. A często przepisy mówią, żeby nie dodawać żadnych jaj. Ja jednak to robię. Pierwsze co zrobię, to dodaję cukier do mąki, proszek, wymieszam to wszystko. Wzięłam widelec, bo będzie nam łatwiej roznieść to ciasto, masełko przy pomocy widelca. I teraz biję dwa jajka, tu oddzielę białko. Mam przygotowaną już tortownicę, wyłożyłam ją papierem pergaminowym i włączyłam piekarnik, dlatego że pierwszy